W dzisiejszym odcinku powiem Ci, jak nie płacić ZUS-u. Tak na poważnie, jeżeli mówimy o niepłaceniu ZUS-u, to nie mówimy o wszelkiego rodzaju przekrętach, tylko oczywiście o spółce zoo. Dlatego, że wiele osób, które przechodzi na spółkę zoo, właśnie przechodzi tam, żeby nie płacić ZUS-u. Dzisiaj przygotowałem dla Ciebie 10 mitów, które jest związane z spółką zoo. Chcę Ci pokazać, jakie to jest proste. Oczywiście ja nie jestem żadnym doradcą i mój materiał jest czysto taki informacyjny, ale chcę Cię zainspirować do zmian. Chcę, żebyś zobaczył, że spółka zoo jako prowadzenie własnej firmy czy prowadzenie sprzedaży w dropshippingu to jeden z lepszych wyborów. Pewnie jesteś w bańce informacyjnej, gdzie wszyscy Twoi znajomi albo mają jednoosobowe działalności gospodarcze, albo mają spółki zoo. I jednym jest ciężko zrozumieć drugich. Powiem Ci o liczbach. W Polsce mamy 2,5 miliona zarejestrowanych jednoosobowych działalności gospodarczych. I właśnie dla Ciebie jest ten film, bo jeżeli masz jednoosobową działalność gospodarczą, czyli JDG, to pomyśl, czy spółka zoo nie będzie dla Ciebie lepszym wyborem. Jeżeli popatrzymy sobie na zestawienie, ile jest spółek zoo w Polsce, to mamy ich zarejestrowanych 450 tysięcy. Więc bardzo dużo. I właśnie w tym filmie zmiażdżę 10 mitów o spółce zoo. Jestem przekonany, że po tym filmie zaraz założysz spółkę zoo. Daj znać mi w komentarzu, jeżeli udało mi się Ciebie namówić. Mit numer 1. Droga księgowość. To jeden z bardziej abstrakcyjnych mitów. Możesz poszukać. Stawki za prowadzenie spółki z o.o., czyli za pełną księgowość, nie są uregulowane przez państwo, więc możesz dla małej firmy mieć, uwaga, 300 zł netto. Mówię to z pełną świadomością. Ja akurat korzystam z takiego biura, nie powiem Ci nazwy, nawet do mnie nie pisz, nie podam Ci, dlatego że nie chcę, żeby oni mieli za dużo klientów. Ale tak na poważnie jesteś w stanie znaleźć firmę, biuro rachunkowe do obsługi małej spółki z o.o. za 300 zł miesięcznie netto. I jesteś w stanie też znaleźć biuro, które tą samą księgowość będzie prowadziło za 5000 zł. Z racji tego, że spółki z o.o. ostatnio zaczęły być coraz bardziej popularne, to pojawia się też wiele firm. Ja wiem, że jeżeli jesteś księgową, jeżeli jesteś osobą, która płaci wiele tysięcy za spółkę z o.o., to za chwilę napiszesz mi, że za 300 zł nie da się mieć firmy, która prowadzi księgowość. Ja mam tą za 300 zł, mam księgowość za 1500 zł i mam księgowość, gdzie płacimy około 10 tysięcy złotych. I powiem Ci, jaka jest różnica, że wszystko zależy od stopnia automatyzacji właśnie tej księgowości. Powiem Ci, że jeżeli poświęcisz na to 5 minut, znajdziesz księgowość do prowadzenia spółki z o.o. za około 300-500 zł za miesiąc dla małej firmy, czyli tam kilkunastu dokumentów do 10 do 20. Mit numer 2. Spółka z o.o. tylko dla dużych firm. To jest straszna bzdura. Muszę Ci powiedzieć, że ja też tak myślałem. Pamiętasz Nowy Ład? Ja pamiętam. No i tutaj był taki problem, że Były abstrakcyjne sytuacje. Ja sprzedając samochód, musiałem zapłacić jeszcze z niego 5% na podatku na ZUS, tak? Nazwijmy to, to nie jest opłata, żaden abonament, to jest po prostu podatek. Totalna abstrakcja. No i właśnie wtedy założyłem swoją pierwszą spółkę zoo i właśnie wtedy zrozumiałem, że spółki zoo są także skierowane do małych firm. Więc nie popełniaj tego błędu. Jeżeli te rzeczy związane z aspektami prawnymi, podatkami przerażają Cię, to zapraszam Cię na mój nowy kurs. Kurs Spektrum Dropshippingu, gdzie pokazałem i udowodniłem, że dropshipping to jest najlepszy model na otwarcie swojego sklepu internetowego. I w tym kursie omówiłem większość problemów właśnie, które jest związane. Czy spółkę z o.o. na start, czy JDG, czy może nierejestrowana działalność gospodarcza, czy można prowadzić firmę, jak się ma mniej niż 18 lat. Czyli to jest takie kombo, gdzie masz informacje prawne, masz także instrukcje, jak zacząć, jak uruchomić sklep internetowy, no i najważniejsze, jak sprzedawać, czyli prowadzić kampanie reklamowe. 3. Prowadzenie jest skomplikowane. Wcale, że nie. Powiem Ci, na czym to polega. Wysyłasz dokumenty do biura rachunkowego, a oni odsyłają Ci informację, jaki podatek powinieneś zapłacić. Oczywiście, jeżeli będziesz w Krakowie, pójdziesz na melanż i będziesz miał kartę firmową i zapłacisz w Żabce za hot dogi, zapłacisz za Ubera i tak dalej, no to będziesz musiał te wszystkie pieniądze wrzucać i wracać do firmy. Mało tego, powiem Ci, że jeżeli masz bałagan w dokumentach, to spółka z o.o. pomoże Ci także ten porządek prowadzić. Raz do roku musisz wysłać takie zestawienie, raport roczny, zestawienie, nie wiem dokładnie jak to się nazywa, bo wszystko za mnie robi biuro rachunkowe. I to musisz zrobić. Oczywiście czasem są uchwały zarządu, ale to jest tak, że biuro rachunkowe wysyła Ci pełno dokumentów, które podpisujesz. Prowadzenie spółki z o.o. jest banalnie proste. Podwójne opodatkowanie. Rany, jaki to jest mit. To jest, nie znam nikogo, który by płacił podwójne opodatkowanie. Ale o co chodzi? Spółka najpierw musi zapłacić CIT. Zazwyczaj jest to 9%, oczywiście są pewnego rodzaju tam złożone sytuacje i ty, jeżeli sobie wypłacisz te pieniądze w postaci dywidendy, to masz podatek Belki, czyli 19%. Ale jest tyle różnych sposobów na wyciąganie pieniędzy ze spółki w sposób legalny, że głowa boli. Wpisz sobie w Google, ja przetestowałem to, wpisałem 10 sposobów na wyprowadzenie, na wyciągnięcie pieniędzy ze spółki. Bo dlatego, że wyprowadzenie może się trochę źle kojarzy, ale na uzyskanie tych pieniędzy spółki. Bo pamiętaj, pieniądze są spółki, a nie twoje. I znajdziesz mnóstwo informacji, jak to robić legalnie, naprawdę na niskim oprocentowaniu. Kolejny mit. Musisz płacić ZUS. I tak i nie. Jeżeli masz wspólnika, to wtedy nie musisz płacić tego ZUS-u. Ale jeżeli spółka z o.o. Ma tylko jednego udziałowca i ty jesteś tylko tym udziałowcem, no to wtedy będziesz musiał płacić ZUS. A jeżeli dasz kilka procent wspólnikowi, wtedy nie będziesz musiał płacić tego ZUS-u. Specjaliści mówią, że bezpiecznie dać około 10% firmy komuś innemu, na przykład żonie czy koledze, i wtedy będzie sprawa czysta. Oczywiście są osoby, które dają 1% i generalnie w sądach jest już o to batalia, czy te osoby powinny płacić ZUS, czy też nie. Mit numer 6, czyli założenie spółki z o.o. jest szalenie drogie, szalenie kosztowne. No to powiem Ci tak, jeżeli to zrobisz sam, a w internecie jest pełno przewodników, które krok po kroku powiedzą Ci tu kliknij, tu kliknij, w ogóle cała umowa jest przygotowana z automatu, to uwaga, koszt założenia spółki, mogę się pomylić o kilka złotych, ale to jest 350 złotych. Jeżeli sam to zrobisz. Naprawdę bardzo proste. Ale pewnie teraz wiesz, że każda spółka musi mieć jakiś wkład pieniężny. No i ten minimalny wkład pieniężny to jest 5000 zł, ale uwaga, to nie tylko musi być gotówka, możesz napisać jakieś oświadczenie, możesz też dać jakiś towar, dać je do spółki z o.o. i to jest majątek spółki z o.o. Mit numer 7. Spółkę z o.o. długo się zakłada. Potrzeba prawnika, potrzeba mieć eksperta od umowy, później musisz pojechać do notariusza, głowa boli. Nie. Jeżeli chcesz założyć prostą spółkę z o.o., gdzie ufasz drugiej stronie, no to możesz taką spółkę z o.o. założyć dosłownie w 15 minut. Po tym czasie KRS musi wpisać do rejestru Twoją spółkę, no i to troszeczkę długo trwa, zależy wszystko od miasta. Ostatnio trwało 4 dni, a rekord, o którym słyszałem, to było dosłownie kilka godzin. Więc jeżeli jest poniedziałek, ty się decydujesz na spółkę z o.o., za tydzień prawdopodobnie będziesz miał już funkcjonującą własną firmę. Mit numer 8. Prowadzenie spółki jest czasochłonne. No nie do końca. Ja w moich spółkach mam na przykład tak, że rozliczenia są raz na 3 miesiące. Więc raz na 3 miesiące muszę wejść do systemu, załadować dokumenty i później muszę zapłacić podatek. To tyle i aż tyle. Mit numer 9. Zero odpowiedzialności. Faktycznie prowadząc spółkę z o.o., to spółka odpowiada za szkodę, a nie ty. Oczywiście są wyjątki, ale wyobraź sobie, że zaimportowałeś krem z Chin. No i sprzedałeś go w ilości miliona sztuk i nagle jedna z tych osób posmarowała się i na przykład straciła palca. No i w tym momencie ona pozywa ciebie. Jeżeli zrobiłbyś import na jednoosobową działalność gospodarczą, no to nie ukrywam, że miałbyś problemy. Natomiast jak zrobisz to przez spółkę z o.o., to tych problemów nie będziesz miał, nie będziesz odpowiadał swoim majątkiem. Chyba że udowodnią ci, że z premedytacją złamałeś wszystkie przepisy i zaimportowałeś krem, którego skutkiem ubocznym jest odpadanie palców.
Nigdy tego nie zrozumiałem. W sensie <laughs> zawsze jak czemu się w spółce nie odpowiada za to?
Bo spółka odpowiada.
A nie ty, chyba że zrobisz przestępstwo. Wyobraź sobie, że robisz robotę, podpisujesz umowę na 10 milionów złotych, ktoś ci nie zapłacił faktury. Jak masz jednoosobową działalność gospodarczą, to wtedy ty odpowiadasz całym majątkiem, czyli domem, samochodem, żoną, dziećmi. Nie, to innego, ale zabierają ci wszystko. A w spółce zoo dajesz wniosek o bankructwo, że to nie od ciebie zależało, ty nic nie złamałeś, tylko ktoś cię oszukał i wtedy do tego kapitału zabierają ci całe te 5000 złotych, które wpłaciłeś wcześniej. 10. Prowadzenie spółki jest drogie. I teraz na szybko wyliczyłem, jakie masz oszczędności. Teraz wyobraź sobie, że masz dochód 200 tysięcy złotych, masz jednoosobową działalność gospodarczą. I teraz tak, ZUS-u miesięcznie teraz chyba płaci się około 1400 zł. Później masz składkę roczną, która jest też uzależniona od wielu parametrów, czyli można powiedzieć, że na ZUS rocznie wychodzi około 17 tysięcy złotych plus podatek. I to jak sumujemy, wychodzi mniej więcej 60 tysięcy złotych. To oczywiście jest jeszcze skomplikowane, czy jesteś na skali, czy na ryczałcie, czy na podatku liniowym. Natomiast koszty, jeżeli chodzi o spółkę zoo, no to roczny podatek zapłacisz 9%, czyli 9% łatwo policzyć, że to jest około 18 tysięcy złotych. Jeżeli ten temat tego dokładnego wyliczenia interesuje Cię, to daj znać w komentarzu spółka zoo. Jak będzie dużo tych komentarzy, to wtedy ja wyliczę Ci i pokażę, jaki model my w dropshippingu wykorzystujemy. Czyli taką hybrydę, jednoosobowa działalność gospodarcza plus spółka zoo.